Witam wszystkie osoby spod znaku byka i zapraszam na czytanie miesięczne na luty 2024 roku. A więc tak, zaczniemy od energii głównej i mamy tu ósemkę mieczy. Jest to energia poczucia bezradności. Nie możecie czegoś dostrzec, nie możecie wykonać jakiegoś ruchu. Więc tak jakby ten miesiąc będzie właśnie w takiej energii, w energii poczucia bezradności. Ale wszystko jakby zależy od Was, ponieważ no tutaj mamy osobę, która jest jakby pomiędzy tymi mieczami, prawda, ma opaskę na oczach i jakąś linę na rękach. I gdyby chciała, podniosłaby te ręce i zdjęła tą opaskę, prawda, i zobaczyła, co się dzieje wokół i mogłaby się uwolnić, więc to nie jest tak, że ona jest uwięziona i nie może nic zrobić. To poczucie bezradności to raczej wynika z tego, co ona myśli, prawda? Dobrze, następnie mamy, co odchodzi do przeszłości. I tutaj mamy rydwan i gwiazdę. Czyli do przeszłości odchodzi jakby siła woli i władzy oraz wiara w to, że nadejdą lepsze czasy. To odchodzi do przeszłości. Natomiast co przyjdzie? Tutaj mamy diabła i trójkę mieczy. A więc tak, diabeł symbolizuje jakby dążenie w jednym kierunku, brak równowagi w życiu. Może to być nadużywanie, mogą to być jakieś używki, nadużywanie alkoholu bądź też czegoś innego. Może to być też jakaś wielka namiętność. To może do Was przyjść. Natomiast tutaj mamy złamane serce, więc to kończy się złamanym sercem. Być może jesteście w związku z kimś, kto jest uzależniony i kończycie ten związek, ponieważ macie już tego dosyć, prawda? Być może skusicie się na kogoś, z kim przeżyjecie wielką namiętność, ale no niestety ta osoba jakby Was pobawi się z Wami, pobawi i Was zostawi, prawda? Ponieważ tu jest ta trójka mieczy. Dobrze, następnie mamy pracę. W pracy mamy kochanków i dwójkę buław.
Kochankowie jako szóstka, może to być energia taka, że być może ktoś w waszym otoczeniu będzie potrzebował waszego wsparcia w pracy. Może będzie potrzebował waszej pomocy, ale pomocy nie w sensie, że jakoś tam w pracy, tylko po prostu być może będzie źle oceniany przez innych współpracowników, obgadywany, ale po prostu musicie pamiętać, że to no każdy jest tylko człowiekiem, błędy się zdarzają, prawda? Więc pomóżcie tej osobie, jeżeli możecie. Ale może to też symbolizować jakiś wybór, prawda? Kochankowie to jest wybór. Być może wahacie się między jakimiś dwoma opcjami. Chcecie zmienić pracę. Jeżeli chcecie zmienić pracę, kierujcie się swoim sercem. Zróbcie to, co jest dla Was najważniejsze, prawda? To, co chcecie. Lepsza jest praca taka, w której będziecie zadowoleni, nawet jeżeli mielibyście mniej zarobić, ale robicie to, co kochacie, niż taka, w której siedzicie od tej 8 do 16, klepiecie w klawiaturę i się męczycie, prawda? I żyjecie tylko od wypłaty do wypłaty. A dwójka buław wskazuje właśnie na podpisanie jakiejś korzystnej umowy, więc być może właśnie o tym myślicie i to się w lutym stanie. Natomiast jeżeli chodzi o rodzinę, mamy tu dwójkę mieczy i arcykapłankę. Arcykapłanka pokazuje nam łagodność oraz delikatność, że będą to cechy bardzo potrzebne w tym czasie. Być może ktoś z domowników będzie miał jakiś problem i będzie potrzebował wsparcia. Arcykapłanka mówi też o tym, żeby się powstrzymać przed jakimś osądzaniem kogoś, ocenianiem, dawaniem dobrych rad. Po prostu dajmy mu wsparcie, chociaż będzie pokusa, bo mamy tu dwójkę mieczy, na niechęć spojrzenia prawdzie w oczy, bądź też udawanie, że wszystko jest w porządku. Odgradzanie się od bliskich. Nie, kochani, nie odgradzajcie się od bliskich. Dajcie im wsparcie. Tu chodzi o rodzinę, prawda? Tak, wszyscy popełniamy błędy. Trzeba się tylko jakoś dogadać. Natomiast jeżeli chodzi o miłość i relacje, mamy tu szóstkę buław i siódemkę monet. Szóstka buław jest to zwycięstwo, a siódemka monet jakby, że musimy zaczekać na coś, na jakieś plony, prawda? Więc być może teraz rozpoczynacie jakąś relację, która jest nowa, interesująca i musicie No po prostu w niej trwać, żeby odnieść to zwycięstwo. Albo chodzi też o to, że musicie popracować nad swoją relacją, którą obecnie macie, żeby wszystko ułożyło się dobrze. Ale ogólnie tu jest bardzo fajnie w relacji i miłości. Karta rada to dwójka mieczy. Dwójka mieczy radzi, żeby przyjrzeć się propozycjom, które pojawiają się w Twoim życiu. Rozważyć wszelkie za i przeciw i jakby logicznie ocenić sytuację, prawda? Zastanowić się nad wszystkim, logicznie ocenić sytuację. Więc może chodzić o tą sytuację, prawda? Tu dostaniecie jakąś propozycję i to logicznie sobie tu rozważcie. Mamy jeszcze kartę z mistycznej mądrości. Ważka. Żyj pełnią życia. To Wam przeczytam. Ważka żyje w pobliżu wody i reprezentuje zdolność do bycia silnym emocjonalnie oraz elastycznym. Jest to jedyne stworzenie, które potrafi latać w górę, w dół, na boki oraz w tył. Życie pełnią życia stanowi Twój obowiązek. Nie pozwól, by go bagatelizować czy spełniać tylko powierzchownie. Ważka jest symbolem zdawania sobie sprawy z tego, kim jesteś oraz czego chcesz. Podejmuj świadome decyzje i żyj pełnią życia bez żalu. Jestem silny emocjonalnie i niczego nie żałuję w swoim życiu. Taka jest mantra. Dziękuję.